Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Ja tak szybko zaczynam, ponieważ no, za 20 minut muszę wyjść. Idę do przychodni, umówiona jestem na dokładną godzinę, dlatego nie chcę się spóźnić. Ale chciałam właśnie zrobić taki szybki makijaż i generalnie się z Wami przywitać. Nie robiłabym makijażu dzisiaj, bo dalej mamy upały, ale rano nałożyłam krem z filtrem, który ma też w sobie witaminę C. A nie wiem, co moja skóra ostatnio, ale po witaminie C trochę mam taką zaczerwienioną i jednak chciałabym to ujednolicić. Generalnie stan mojej skóry nie jest zły, ale właśnie przez te jakieś zaczerwienienia, no to jednak wolę coś to, tak wiecie, stonować to wszystko. Z tego co patrzyłam na pogodę, to niedługo mają się już te upały trochę uspokoić, więc odpoczniemy. Chociaż powiem Wam, że no nie przeszkadzają mi one jakoś tak bardzo. No ale to przez to, że to mam klimę, że rano tak wiecie, mogę sobie wyjść na balkon i mam jeszcze w cieniu wszystko, więc jest fajnie. No a po południu albo właśnie pod klimę. Jadę hulajnogą. Ostatnio polubiłam jeździć hulajnogą właśnie w zamian za auto, oczywiście jak nie mam daleko, bo jeszcze na taką długą trasę się nie wybierałam, ale miejmy nadzieję, że z czasem tak będzie. Będę poszerzać kilometry. Przysiadłam właśnie na przystanku autobusowym, bo chciałam się do Was odezwać tak jeszcze z zewnątrz. Powiem Wam, że pojeździłam sobie trochę po Żoliborzu. Przepiękna dzielnica, szkoda, że taka droga, ale bardzo zielona, bardzo taka nowoczesna też w miejscach niektórych, bo Jako tako to nie jest nowa dzielnica, na przykład, no nie wiem, tak jak Mokotów, czy powiedzmy część Woli, ale rzeczywiście teraz byłam na Żoliborzu w takim miejscu, gdzie są mega fajne bloki i pod tymi blokami kawiarnie, różne sklepy, różne naprawdę różności. Także super, no i przede wszystkim zielono. No jak sami zresztą widzieliście, naprawdę jest zielono, także bardzo się cieszę, że mam tą hulajnogę, bo powiem Wam szczerze, że inaczej się zwiedza Warszawę zarówno podczas spacerów, podczas jazdy samochodem, no i właśnie na przykład na takiej hulajnodze. I też bardzo, bardzo duży plus za to, że są ścieżki rowerowe. Tak naprawdę od domu mam cały czas ścieżkę rowerową, gdziekolwiek bym się nie wybrała. No przynajmniej do tej pory tak doświadczyłam, ale myślę, że no, w całej Warszawie jest bardzo dużo ścieżek rowerowych. No i w ogóle kultura też osób. Myślałam, że będą tak średnio nastawieni do hulajnog, ale ustępują miejsca, tak samo rowerzyści, jak i piesi. Także super, naprawdę polecam Wam hulajnogi. Jeżeli jeszcze nie macie, nie jeździliście, to naprawdę super. Momentami żałuję, że nie mogę więcej niż 20 na godzinę jechać, ale takie są ograniczenia i też moja hulajnoga ma takie ograniczenia, nie można więcej, ale mimo tego można poczuć wiatr we włosach, także super, polecam.
Don't be a stranger in the night. Take a chance for some romance. Don't cover your eyes. Willow trees know you better than anyone else. It's time you let your guard down.
Kupiłam w Biedronce takie miody, dwa różne, słonecznikowy i lipowy. I w końcu będę mogła słodzić kawę właśnie miodem, bo powiem Wam, że takim cukrem białym to no po prostu nie chcę. A też kawa jest moim zdaniem smaczniejsza, jak się ją słodzi właśnie miodem. Nie zawsze słodzę, w zależności od tego, jaka to jest kawa, ale akurat właśnie mam taką kawę, że jednak potrzebuję trochę ją posłodzić. No i powiem Wam, że fajna cena, bo właśnie przy zakupie dwóch taki słoiczek wychodził około chyba 11 zł, więc całkiem w porządku. I teraz chciałabym wiedzieć, skąd jest ta pasieka. Mieszanka miodów pochodzących z Unii Europejskiej, a pasieka jest z... wyprodukowana przez Huzar z Nowego Sącza.
Nie wiem. Dobra, nieważne. Po prostu chciałam wiedzieć, skąd ten miód jest, ale chyba tak. No nie wiem, w każdym razie mam nadzieję, że będzie smaczny. W sumie słonecznikowego nigdy nie miałam, więc zobaczymy. A tutaj jeszcze moja owsianka. Nie ma już truskawek niestety, więc takie owoce. Znaczy nie wiem, czy w sumie są jeszcze truskawki, czy już nie ma, bo dawno nie byłam na targu, muszę się przejść, bo też muszę zaktualizować ceny. <laughs> Więc nie wiem, czy jeszcze są truskawki. W każdym razie ja nie miałam w lodówce, więc wykorzystałam takie owoce, brzoskwinia z puszki i mrożone maliny. I tutaj jeszcze wczoraj kupiłam takie ciastka z All Nutrition, Milky Cookie karmelowe i masło orzechowe. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, czy będą smaczne. Zbieram się właśnie na paznokcie, bo już moje wołają o zmianę zdecydowanie. Odrost jest gigantyczny, ale wszystko mi się fajnie trzyma, więc generalnie nie musiałabym ich zmieniać, no ale wiecie, no już jednak nie wyglądają super, chociaż przy jasnym kolorze to jednak ten odrost nie jest aż tak rzucający się w oczy. Niemniej jednak jadę, bo z terminami teraz w wakacje jest naprawdę ciężko, więc jak tylko udało mi się tam zapisać, to jadę skorzystać. I chciałam Wam pokazać, co mam właśnie na sobie. Dzisiaj trochę chłodniejszy dzień, więc stwierdziłam, że założę spodnie. Mam takie dzwony z rurkami, z dziurami. I do tego trampki. Myślę, że do dzwonów najładniej wyglądają trampki, albo może jakieś na przykład koturny też mogą świetnie wyglądać, ale z racji tego, że biorę hulajnogę, bo ostatnio śmigam właśnie na hulajnodze, może nie wszędzie, ale no jeżeli nie mam jakoś super daleko, to staram się wybierać hulajnogę. No i trampki do tego tak naprawdę są najlepsze, bo ostatnio, kiedy ja jechałam kiedyś gdzieś, wczoraj, jechałam w klapkach, to nie było źle, aczkolwiek powiem Wam, że no bardziej chyba bezpieczniejsze są trampki. Dobra, nie mogę się wysłowić. Bluzkę mam z Fasardi, taką klasyczną białą z koronką tutaj i torebka Me and Bags. Słuchajcie, nie wiem, ile ona mi już służy lat, ale chyba ją kupiłam wtedy, kiedy się broniłam pracę licencjacką, więc to było w 2017, 18, jakoś tak, no więc już no ze 4 lata na pewno ją ona ma. Jest świetna, w ogóle się nie zniszczyła, ja ją nieraz już prałam, naprawdę polecam Wam te torebki. Wszystko tu można też zmieścić, także fajny taki worek, no i też wygodny właśnie na hulajnogę. Dobra, ja nie przedłużam już, bo się rozgadałam i lecę, odezwę się do Was już później.
Tada! Paznokcie zrobione. Proszę bardzo, proszę podziwiać. Są przepiękne. Ja teraz jadę sobie na obiad. Chyba tak stwierdziłam, że zjem sobie coś na szybko na mieście. Jestem w sadach Żoliborskich. Chyba tak. I tutaj niedaleko jest taka jakby coś a la kawiarnia połączona właśnie ze śniadaniami i z goframi. Dzisiaj mam ochotę na gofra na słodko, więc zobaczymy, co wybiorę.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy.
Nie wiem, czy Wam wspominałam, ale dzisiaj jest dzień słodkości i praktycznie przez cały dzień mogę jeść coś słodkiego. Wcale mnie to nie muli, wcale mnie to nie obrzydza. I tak teraz sobie zapodam lody, słony karmel. Powiem Wam, że w tym roku jakoś przekonuję się powoli do lodów, bo nie byłam nigdy fanką generalnie takich słodyczy podczas lata, a w tym roku co nieco już się zwiększyła ich ilość w mojej diecie. Więc polecam Wam serdecznie te lody z Biedronki Marletto, słony karmel. No coś pysznego. Od razu uprzedzam, że to jest naprawdę słodkie, ale na takie dni, kiedy słodycze mają prawo bytu przez cały dzień, to one sprawdzą się idealnie. Naprawdę polecam, pyszne są. Nie wiem, kiedy ja spalę te kalorie, ale wykupiłam karnet na jogę, więc trzymajcie kciuki, żeby nie było tak źle. <laughs> Także wracam do pracy, a z Wami się już będę żegnać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie, vlogu. Do zobaczenia!